Cześć, witajcie, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku sobie przetestujemy taką fajną, malutką kosteczkę od Iskry, nazywa się Gigant. Kategoria to jest F2, klasa F2. Tako importer to jest Funke. Nek na całą wyrzutnię to 35 gram, 7 strzałów, 14 sekund trwa. I efekt to jest niebieski ogon i efekt Titanium Salut. Także tak się prezentuje kosteczka. Zapraszam Was do testu tej oto kosteczki. Także widzimy się już na dworze. Jestem już, widzowie, na dworze. Także przechodzimy do testu kostki Gigant 20 mm od Iskry Funke. Także ładnie sobie ją podeprzemy, żeby się nam nie wywróciła. To było na tyle w tym odcinku. Jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Zostaw subika. Dobra, to siemanko. Do następnego.